Hej, cześć, z tej strony CatKep, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj po kilku dniach w końcu wracamy do nagrywania o Poppy Playtime, bo został wydany Poppy Playtime Chapter 5 Official Game Trailer. Włączam napisy i lecimy. Zostawcie łapkę w górę i suba. Okej. Huggy. Mommy. Fix you. Can't fix you, okej. Catnap. No more games. No more lives. Okej, czyli nie czas na grę. Poppy. Prototyp jest ogromny. Typo, ty. I ja. Czy boisz się? O mój Boże. Co jest Lilly?
You're the one they've been talking about.
To jest czas Chompkins? Czas Chompkins? To był?
We're not the first to try and take out the prototype.
Srebrna łapka. Lilly. Lilly.
Everyone who tries, they fail.
Prototyp. Co to jest za grzyb? Zabije nas. Prototyp?
Everyone has business.
Co to są za jakieś...
This is our chance.
Musimy to zakończyć. Jakieś drzewo? Okej, Poppy potargana jakaś jest w więzieniu. Lili nie będzie dobra. O, dużo parkouru. Żółta łapka jest. Huggy Wuggy był. Się zadujesz. Dobra, Lili nie będzie przyjazna. Huggy Wuggy goni nas. Prototyp walczy z nami? Okej. Dobra. No. <gasps> No kurde, no. 3 R. No oni nigdy nam go nie pokażą. Chapter 5. Chapter 5. Broken Things. Zniszczone rzeczy. No i premiera 18 luty 2006. Dobra, no to zacznijmy analizę. Najpierw zaczyna się trailer od tego, że prototyp. Mam tutaj pokazanych głównych tutaj antagonistów.
Muszę to skipnąć, bo tutaj to długie było. Dobra, tutaj wczeć. Dobra, widać, że tutaj upgrade graficzny jest mega, taki bardzo kreskówkowy też i. Dobra, mamy tutaj plakat Lilly i Dogdaya. Okej, i mamy też Omnihanda. I tutaj czas i tutaj jakaś postać jest nowa. Czek, tylko trzeba to. Mówili, że trzeba się ciebie że trzeba cię wyczekiwać. Okej. I z tego, co widzę, to on trzyma. Tak, to jest to urządzenie, to jest ten do porażenia prądu, co był w The Hour of Joy. Czyli i w tym trailerze mamy cztery nowe postacie, bo mamy Lilly Lovebraids, mamy tutaj tego Charles Chompkinsa, mamy Wrongside Outimals, no i jeszcze jakąś grzybkową postać, nawet nie wiem, co to jest. Dobra, tutaj mamy jakiś parkour kolejny. Mamy srebrną łapkę. Chwilę, jeszcze raz trzeba zerknąć. Dobra, ona... Tutaj przekładamy ją, gdzie jest to zielone coś i na tej srebrnej łapce jest to jakiś miernik. I mamy też, widać na to, że mamy nowego grabpaka i mamy też i Globi ten na grabpacku i to jest chyba grabpack 3.0 nowy. Okej, czyli i tutaj właśnie światłem UV będziemy podświetlać. Pewnie to jest ta część, kiedy Lily nas będzie gonić. Tutaj mamy prototypa, który idzie sobie w czerwonym dymie. To nie wiem, co to jest. To jest, nie wiem, bo nie pamiętam już tych nazw wszystkich tych postaci z tych nowych, bo pamiętam czas Chompkinsa, Lily Lovebraids, Wrongside Audi Miles i nie wiem, kurde, no nie. Napiszcie w komentarzach, jak się nazywał ta czwarta postać, bo naprawdę ten grzybek nie znam. Absolutnie o co chodzi. Ale natomiast Lily. Czemu ona tak wygląda? Lily wygląda jak manekin. I z tego, co widzę, tutaj mamy jakby zabawki, które i widzimy tutaj też i Baby Longlegs. I ona trzyma głowę tego. Tutaj jakby robi takie przyjęcie i mówi coś. Trzecia.
On ich zabije. Czyli no, czyli pewnie chodzi jej o prototypa albo o nas. Ale chyba raczej o prototypa. Tutaj natomiast mamy jakąś maszynę. Czekajcie, czyli ze względu na to, że będziemy mieli 6 łapek w jednym. Nie, 5, bo żółta, srebrna, omnihand, czy omnihanda nie stracimy, ok? I ta maszyna, co tutaj jest, to ona nam jakby jakieś wizje pokazuje, że jesteśmy eksperymentem i pracownicy nas ciągną gdzieś. I tutaj mamy pokazanego tego kolejnego z tej nowej serii Crittersów, którą, wiecie, no tworzył prototyp. Mamy tu jego drugą wersję. Tutaj mamy natomiast te wszędzie te zarośla rąbane. Przez to przechodzić. To nie wiem, co to jest. To wygląda jak to cały ten Poppy Gel. To wygląda mega takie drzewo i może z tego coś wyrośnie. Albo to jest po prostu ten Poppy Gel taki wielki i to jest zgniłe serce fabryki zabawek. Tutaj natomiast mamy Poppy. Ja na przykład myślałem, że ona ma ten galowy taki strój, ona ma potarganą po prostu sukienkę, zniszczoną całą. I mamy Kissy Missy, która też jest uwięziona. I Poppy do nas mówi, przeżyłeś. I widzimy tutaj, że no, widzimy tego Wrong Side Outimals, który ucieka. Dalej mamy Lilly, która nas jakby tak oplątuje, czyli nie jest dobrą postacią. No i widzimy tutaj, że i u góry też tutaj są te zarośla. Wszędzie one będą. I widzimy, że to będzie taki więcej tego parkouru. Ale tutaj mamy natomiast używanie tej żółtej łapki. No i ta żółta łapka będzie działała jak ziel... Tak, ale cicho. I ta żółta łapka działa jak zielona, czyli nie ma tego. No i tutaj widać, że uruchamiamy tą łapką tym prądem jakby samochód z lodami i on leci i rozwala przejście. Tutaj mam natomiast Wrong Side Outimals, który nas atakuje. I tutaj mamy fragment ucieczki przed Lilly, że łapiemy się tego żółtego, a Lilly nas goni. Tutaj mamy znowu te które rzeczy z jakby przetrzaśnięte. No tutaj mamy ucieczkę przed Huggym. Widzimy, że też grafika została poprawiona. Znowu Lilly się cieszy. Tutaj mamy natomiast Huggy'ego Wuggy'ego. Tutaj mam właśnie tą żółtą łapkę i coś się rozwala, a i to Lilly rozwaliła to miejsce. A dalej to już mamy, że prototyp nas atakuje. No i końcówka sama trailera, że prototyp rozwala to. I jakby tutaj mamy jego twarz pokazaną, ale tutaj widać tym razem, że on ma żółte oko, nie? Czyli być może to jest właśnie ten wygląd takiego jakby, no i na pewno nie z błaznem. No i oczywiście samo logo. Poppy Playtime Chapter 5, Broken Things. Zniszczone rzeczy, premiera 18 luty, czyli za tydzień w środę. No i jeszcze przed zakończeniem odcinka chcę wam pokazać jeszcze, co zostało dzisiaj pokazane. Już wam to pokażę. Zobaczcie, tutaj w Select a Chapter został zlinkowany tutaj, jak ma wyglądać to od chaptera 5, że mam tutaj łapkę prototypa, na dole napis Broken Things. I tutaj właśnie też widać to oko prototypa, ale niestety niewyraźne. Dalej tutaj mamy screeny ze Steama. Się widzimy teraz wyraźniej te. I to jest na pewno fragment ucieczki przed Lilly. Dalej mamy tutaj to jakby znowu z tym światłem UV. Widać, że ta gwiazdka ma okularki. Znowu przez to światło UV. Dalej mamy to samo miejsce, co było w trailerze. Potem to miejsce, gdzie tutaj jest prototyp. Tutaj miejsce przed Huggym, że uciekamy. I tutaj to ostatnie z tym miejscem. No dobra. No to teraz czas na to, co uważam. Widzowie, teraz moje, co sądzę o tym chapterze, jeżeli chodzi po trailerze. Tak, grafika się poprawiła bardzo dobrze. Nie mogę się doczekać już 15 lutego, w środę, premiery Poppy Playtime. Oczywiście pamiętajcie, że ja nie będę tej gry premierowo nagrywał, niestety szkoda.
Ale tak, nie mogę się doczekać walki z prototypem i reszty tych innych rzeczy. No i mi się wydaje, że właśnie ten chapter 5, skoro będzie to walka z prototypem, to będzie ten finałowy. Potem może powrócą twórcy Poppy Playtime do Project Playtime może. No i co? Ja jestem pozytywnie zaskoczony tym trailerem. Nie mogę się doczekać. No, napiszcie w komentarzu, co wy o tym sądzicie, o Poppy Playtime 5 przed premierą, jak zobaczycie, jakie są wasze obawy. Jeśli mogę doczekać, do zobaczenia razem. Miał i cześć.